Witam na kolejnej aukcji firmy Maszyny Małysa Maków Podhalański. Przedstawiamy kolejną maszynę z naszej oferty. Jest to frezarka polskiej produkcji model Avia F N C dwadzieścia pięć, wyposażona w odczyty cyfrowe. Mocowanie ona posiada akurat I S O czterdzieści w pionie i w poziomie, wysunowaną pinolę wiercącą z takim dodatkowo dorobionym ogranicznikiem wiercenia. Tu sobie poprzedni właściciel dorobił taki ogranicznik wiercenia i taką sprężynę jeszcze powrotną. Głowica jest ustawiona pod kątem. No i przedstawię teraz pracę maszyny. Tą dźwignią się zmienia zakres szybki i wolny. Teraz jest na zakresie szybkim. Jest trzysta pięćdziesiąt pięć obrotów na minutę. Tu się wyłącza, tu się włącza wrzeciono i posuw. Tu następny czterysta pięćdziesiąt pięć. Następny pięćset sześćdziesiąt. Następny siedemset dziesięć. Następny dziewięćset. Następny tysiąc sto. Następnie tysiąc czterysta i następny tysiąc osiemset. No ale to są tych obrotów, to się naprawdę nie używa. Ja w życiu nie używałem. No dziewięćset to się używa. Nie wiem, kto to taki kurczę obrot. Teraz zakresy wolne dwieście osiemdziesiąt. No to jest bardzo często się dwieście osiemdziesiąt, dwieście dwadzieścia cztery. No trzysta piętnaście, czterysta pięćdziesiąt to się te, te zakresy to się używa najwięcej. Także te zakresy, te zakresy się najbardziej używa. No, ten zakres też do walcowo-czołowych to się te, tego e, obrotu używa. No i teraz przedstawię, jak działają posuwy. Posuwy analogicznie, to jest zakres szybki i wolny, teraz jest włączony wolny, czyli teraz mamy pięćdziesiąt sześć milimetrów na minutę. Tu się załącza tym joystickiem kierunki, czyli stół w lewo, w prawo i góra, dół. No teraz damy w lewo i tu jest taka dodatkowy, w tych nowszych modelach, tu jest taka dodatkowa dźwignia, która załącza nam posuw. Czyli teraz mamy w lewo, w prawo, góra, dół, no i poprzek i w drugą stronę. Odczyt działa w tej osi. Tak, no tu jest akurat źle wciśnięty, bo ona ma odczyty w dwóch osiach, w tej i w osi X. Tu bym musiał przepiąć ten odczyt, bo źle pracownik podpiął. No ale to jest obojętne, czy czyta w tej, czy w tej, bo to powinno być po prostu, bo ona ma oliniał zamontowany w tej osi i w osi y, X, tak? O, tak teraz. O, Także tu działa, przejedziemy po kolei szybkościami. Najwolniejszy czternaście milimetrów, osiemnaście milimetrów, dwadzieścia dwa milimetry, dwadzieścia osiem milimetrów, trzydzieści pięć milimetrów. Posuw jest mocny, bo sprawdzam teraz, bardzo mocno ciągnie. I najszybszy pięćdziesiąt sześć. No a oczywiście jeżeli się da szybkie, to tutaj się daje szybkie, no to teraz jest jakby taki troszkę szybszy posuw, taki powiedzmy pół przyspieszony, o. Także maszynka jest w pełni sprawna, odczyty działają. Pompka jest, tu się włącza pompkę, ale już nie wiem, pompka jest? Jest. Muszę sprawdzić jeszcze tą pompkę, bo się widzę włącza, bo tu jest jeszcze na magnesiku taki fajny bajer, że to można sobie przełączyć taki dodatkowy wężyk na magnesiku. O, tu jest ten odczyt cyfrowy jeden, tu jest ten odczyt cyfrowy drugi. No fajna maszynka, bardzo praktyczna, tysiąc sto wagi, przejazdy w osi X czterysta dwadzieścia, bo to jest ten nowszy model. W osi X Y jest dwieście pięćdziesiąt, ale dodatkowo tabelka jest przesuwana także w Y, to ona ma około czterystu nawet przejazdu. No i w Z jest chyba czterysta, dobrze pamiętam, już popatrzę, bo nie widzę. trzysta, nie, przepraszam, trzysta pięć, trzysta czterdzieści milimetrów jest w Z. Ma bardzo duży przelot, y, prześwit tutaj. Dodatkowo ten stolik można sobie obniżyć lub założyć kątowy stolik, lub w ogóle można go zdemontować i montować wtedy materiał jakby w tej płaszczyźnie, tak? Załadunek jest zapewniony oraz tani transport. Dostępne też takie frezarki bez odczytów cyfrowych, taniej. Teraz ostatnio też wystawialiśmy taką frezarkę w zielonym kolorze oraz wiele zagranicznych modeli. Zapraszamy. Dodatkowo piły taśmowe takie teraz ładne przyjechały z zagranicy ze skrętnym ramieniem. Szlifierki do płaszczyzn, tu taka też ładna szlifiereczka. Oszczałki, walcarki. Także zapraszamy, pełna oferta maszyn do obróbki metalu. O, tu też taka piękna oszczałeczkę spakowaliśmy wysyłkowo. Właśnie czeka na kuriera. Także oczywiście można na miejscu próbować. Yy, można też zostawić jakąś maszynę w rozliczeniu, jeżeli by nas coś interesowało. Nie zaszkodzi zapytać. Zapraszamy. Maszyny Małysa Maków Podhalański.